Wiesz, zrobiłam jeszcze kilka szkiców, tak na wszelki wypadek.
Amaja, nie trzeba. Kreacje są już gotowe, wyglądają nieziemsko. Nie martw się.
Masz rację, ale zależy mi na tym, żeby się udało. Pokażę ci. A, nie!
Podniosę. Proszę.
Dziękuję. Jesteś bardzo miły.
<laughs> To nic. Do zobaczenia.
Oby.
Amaja! Ziemia do Amai!
O, mówiłaś coś?
<gasps> River Kendall ci się spodobał!
Że Amaya i River Kendall?
Nie, nie mam czasu na takie rzeczy. Niedługo mamy próbę. To jest teraz najważniejsze.
Musisz zająć myśli czymś innym niż pokaz. Wszystkie musimy.
Tak, dlatego ci pomożemy. Dopilnujemy, żebyś spytała Rivera, czy chce się z tobą umówić.
Umówić się z nim?
Ja bym tak zrobiła. Tylko musisz się upewnić, że nie ma dziewczyny.
Nie musiałaś.
Wiem, że nie ma, ale serio myślisz, że mam go tak zapytać?
A co, chcesz, żebym to zrobiła za ciebie?
Nie! No dobrze, spróbuję. Mam stresa, ale spróbuję.
Hej! Czy znowu coś upuściłaś?
<laughs> Czy coś upuściłam? <laughs> Zabawne! Nie, nie, tym razem nie. Ja tylko... Ja... <laughs> Muszę już iść. Jestem najgorsza.
Pomogę ci. Wysyłam filmik. Obejrzyj go i spotkamy się po lekcjach. Powtórz ruchy z filmiku. Zapoczątkujesz nowy trend w internecie. Będziesz gwiazdą, a River ci się nie oprze. Jesteś gotowa?
Chyba tak, ale wiesz, że kiepsko tańczę. Myślisz, że się uda?
Hello, a montaż? Nikt nas nie widzi. Wezmę najlepsze ujęcia. Start.
Dance. Yeah. Uh. Dance, dance, dance. Uh, uh. Ale ekstra!
O, River! A!
Wszystko w porządku?
Tak, mała wywrotka. Cała ja. To ja już pójdę na lekcję tańca.
Ten filmik to prawdziwy hit. Mogę go wstawić?
O, sorka.
Amaja. Czyli pomysł Violet nie wypalił. Chodź ze mną. To nowa paleta nastrojów. Dopasowuje się do ciebie.
Wyglądam nieziemsko i czuję się piękna.
Ekstra. Jesteś pierwszą osobą, której go zrobiłam. Jeśli zadziała, na pewno będę go używać. A teraz leć.
River! River!
Jej! Wszystko okej? Chcesz do pielęgniarki?
Dopiero... Co?
Nie! To paleta nastrojów! Jestem czerwona, bo się... To znaczy, lepiej pójdę do pielęgniarki. Pa! Czerwona jak burak! Myślał, że jestem chora!
Hm. Nie sprawdzałam, jak paleta działa przy stresie i podekscytowaniu. Muszę jeszcze nad tym popracować.
Nie, to koniec. Po tym wszystkim już na pewno mu się nie spodobam.
Mam wrażenie, że wcale jej nie pomogłyśmy.
Ja też. Mogłyśmy się nie wtrącać.
A może właśnie musimy jeszcze raz spróbować pokazać, jaka naprawdę jest Amaya! O. <laughs>
Hej!
River! Ale ze mnie nie zdara. Ciągle coś przy tobie upuszczam. Nawet nie wiesz, jak mi głupio.
<laughs> Nie powinno. To tak jakby nasza tradycja. Zmieniasz kolor włosów?
Pewnie. Dopasowuję kolor do nastroju. Waham się pomiędzy różowym, zielonym, a turkusem, czyli chyba wszystko mi się miesza.
Serio? Bo w ogóle tego po tobie nie widać.
Tak? <laughs> Chyba mnie nie znasz.
<laughs> Chciałbym poznać. No bo wiesz, bo jesteś zdolna i zabawna. No i właśnie dlatego chciałbym się z tobą umówić.
Ze mną? Tak! Znaczy tak! Jeśli proponujesz spotkanie, a proponujesz mi.
Totalnie chciałbym się spotkać.
Super! Serio ekstra.
Hej, dziękuję za pomoc, dziewczyny.
Zaprosił mnie! Powiedział, że bardzo chciałby mnie poznać. Nawet nie musiałam mu zaimponować. Lubi mnie taką, jaka jestem. Tak się cieszę!
To widać. Nadal masz makijaż Jade.
Tak, jeszcze go dopracuję.
Musimy iść!
Chodźcie!
Gotowe?
Chodźcie! Chodźcie, wielki dzień!
Chill jesteśmy.
Tada! Musimy już biec do sali. Nie możemy się spóźnić na próbę techniczną.
Nie mogę uwierzyć, że to już próba generalna przed naszym pokazem.
Bez deszczu?
Nie ma tęczy!
Powodzenia, dziewczyny.
Czy ty powiedziałaś?
To słowo, którego nie można wypowiadać. Nigdy nie mów tego w dniu pokazu. Każdy w naszej szkole wie, że to słowo zawsze przynosi pecha.
Sprowadza bardzo złe moce, przez które wszystko zaczyna się walić.
Naprawdę? Ale na serio?
E, to wiesz, tylko takie gadanie. Okej, cofam to, cofam. Co zrobić, żeby zdjąć klątwę?
Jejku, naprawdę?
Podobno Amaya sprowadziła klątwę.
Czy jesteście pewne, że Amaya musi akurat dotknąć sam czubek tego rogu jednorożca?
To jedyny sposób.
Okej, prawie, jeszcze troszeczkę bliżej.
Jest! Dotknęłam go!
Okej, trzymaj na nim palec i powtarzaj za mną. Duchu jednorożca, prośbę mam, niechaj klątwa zniknie nam.
Duchu jednorożca, prośbę mam, niechaj klątwa zniknie nam.
Udało się! Idźcie! Prosto do sali i podkręćcie kolorów moc!
Pamiętajcie, tak się mówi w Rainbow High. Tam to słowo jest zakazane.
Hej!
River!
Wow.
Próba techniczna, grupa poranna, zapraszamy na scenę.
Chciałem cię zobaczyć, zanim się zacznie. Na pewno sobie poradzisz.
Oby, życz mi powodzenia.
Słowo, którego się nie mówi.
Amaja, nie mamy czasu, żeby wspinać się na jednorożca!
Złe duchy! Proszę, miejcie dla nas litość!
Nie mamy czasu! Próba się zaczęła!
Chcę widzieć styl i luz. Gotowe?
Tak, stroje są gotowe.
No to zaczynamy. Udana próba to udany występ, a nieudana próba to lepiej nie mówić. Start!
Wciśnij! Nie to, tamten guzik!
A, dosyć!
E, przepraszam za to.
Pora na wichurę.
O, smutna emotka. Wiatrak nie działa.
Bez obaw. Zwiększę moc.
A, kocham cię, mamo! Stop!
Staram się! Przycisk się zaciął!
Macie coś z tym zrobić już!
Jestem pani Wright i wymagam czegoś więcej.
O, wyłączcie to, proszę!
Prawdziwa moda to duch pokolenia. Postarajcie się!
Nie chcę się wyłączyć!
Wszystkie uwielbiamy panią i szanujemy, a imitacja to najwyższa forma pochlebstwa.
Dosyć! Dziewczęta, jeśli chcecie zostać w mojej szkole, dobrze wam radzę, to ostatnia taka wpadka. Teraz posprzątajcie scenę, następna grupa ma próbę.
Emotka załamki! Musimy zająć się muzyką, naprawić kreację, a do tego zostały nam tylko dwie godziny!
Pójdę na górę poszywać sukienki. Wy zajmijcie się sprzętem. Zaraz wracam!
River!
Hej! Czekałem na ciebie. Martwiłem się przez to słowo, którego się nie mówi.
To była jakaś katastrofa. Przynajmniej mamy już to za sobą. O nie! Wracajcie!